Dzień dobry. Dzisiaj Wam powiem krótko na temat bardzo popularnych i bardzo dobrych soczewek, e, potocznie nazywanych e, szkła do komputera. Są to specjalne produkty, które mają za zadanie wycinać w stu procentach szkodliwe światło niebieskie. Mam taką tutaj soczewkę, to jest soczewka z filtrem niebieskim. Teoretycznie ona jest przejrzysta, ale jak ją weźmiemy pod lampę, widać, że bardzo mocno mieni się tutaj kolor fioletowy. To jest właśnie specjalny taki rodzaj antyrefleksu położony na soczewkę, którego zadaniem jest odcięcie światła niebieskiego. Te okulary powinny być tylko i wyłącznie użytkowane w pomieszczeniach. Nosząc je przez cały dzień, pozbawiamy się światła niebieskiego, takiego naturalnego światła niebieskiego, które jest na dworze, które jest niezbędne dla właściwego funkcjonowania naszego organizmu. Nosząc okulary przeznaczone do pracy przy komputerze, mogą to być na przykład e, soczewki firmy Essilor z powłoką Prevencia, które są naprawdę świetne, ale nośmy je tylko i wyłącznie w pomieszczeniu, gdzie są sztuczne źródła światła. Zajrzyjcie na strony amerykańskiego neurobiologa Andrew Hubermana. Bardzo dużo o tym mówi, bardzo dużo o tym pisze i można tam zasięgnąć wielu, wielu szczegółowych informacji. Także bądźcie zdrowi i wybierajcie z głową. Pozdrawiam.